Jest z nami szczęśliwy Tomasz Kondraciuk po walce na Fighters Arena 8. Powiedz takie pierwsze odczucia po wygranej.
Witam wszystkich. Odczucia no fajnie, zwycięstwo dosyć szybkie, także cieszę się.
Od pierwszego momentu to byłeś ty tą osobą, która zadała pierwsze obrażenia. Czy to taki był game plan?
No, taki był gameplan, wbicie dobrze obalić. Wiedzieliśmy, że to jest zawodnik wywodzący się ze stójki, z boksu, czy tam z kickboxingu, także takie było założenie.
A czy te 31 sekund według ciebie to było za wcześnie czy za późno, bo twój przeciwnik narzekał po tych uderzeniach?
No ale nie miał na co narzekać. Mogliśmy poczekać, mógł dostać więcej, tych spadały dosyć ciężkie łokcie. Przeciwnik się nie bronił, także leżał za podwójną gardą, także nie widzę tutaj powodów, żeby mógł z jakiejś tam sprzeczności tutaj zgłaszać.
Twoim przeciwnikiem oryginalnym miał być Maciej Browarski. Czy na ile ta zmiana w ostatniej chwili zmieniła twoje podejście do tej walki?
Co no zmieniła dużo, bo tak naprawdę o przeciwniku, że w ogóle jest przeciwnik, dowiedziałem się na dzień przed wyjazdem na wagę, także w środę, także do ostatniego momentu nie wiedziałem, czy w ogóle będę walczył, także no taki tydzień był niepewności, walczę, nie walczę, cały czas w stresie myślałem o tym, także czy przygotowania nie pójdą na marne. Z tego co wiem, słyszałem, to był dosyć nie wiem, jakiś problem ze znalezieniem przeciwnika w Polsce, no i nie wiem, musieli gdzieś tam szukać dalej, no znaleźli.
A czy ta sytuacja, w której wczoraj na ważeniu ogłoszono tą walkę o pas Michała Kity, czy to dla ciebie, ponieważ to jest twoje trzecie, zdaje się trzecie chyba zwycięstwo na Fighters Arena, czy według ciebie, znaczy czy chciałbyś w ogóle, żeby właśnie stworzono pas w twojej kategorii 9-3 Fighters Arena, czy jak ty na to patrzysz?
Znaczy moje zdanie jest takie, fajnie, że są pasy i tak dalej, aczkolwiek ja uważam, że pasy powinny być zdobywane drogą jakby jakiegoś tam turnieju, tak? Nie powinno się, tak jest moje zdanie oczywiście, typować powiedzmy jakiś tam dwóch zawodników do walki o pas, ale zwycięzca powinien wyłonić turniej, no ale tak jest, fajnie, że są pasy, można o nie walczyć, jest tam jakaś większa mobilizacja do tego.
Widziałeś gdzieś tam na zapleczu walkę twojego kolegi Mateusza?
Nie, nie widziałem, w tym czasie się rozgrzewałem także, ale słyszałem, że dali fajną, dobrą walkę, także gratulacje.
Takie najbliższe plany na kolejne dni? Miesiące, tygodnie?
Na miesiące, wiesz co, na pewno wyjadę w końcu z moją narzeczoną na jakieś fajne wakacje, bo tego nam brakuje. No zobaczymy co dalej, czekam z ofertami. Wiem, że są tam jakieś plany odnośnie kontraktu z Fighters Arena. Jeżeli dopniemy jakieś tam szczegóły, to ten kontrakt pewnie zostanie podpisany, także wszystko idzie ku dobremu.
Świetnie, życzę w takim razie miłego wypoczynku i powodzenia.
Dzięki, jeszcze jak mogę, tylko chcę pozdrowić wszystkich chłopaków z Game Team Poznań, Czerwonego Smoka, ankos Zapasy, podziękować sponsorom, wszystkim, którzy pomagają mi w przygotowaniach, to jest firma Pitbull i Olympic Autohandel. Dzięki.
Dzięki.
Dzięki.